Bardzo często obok nas jest drugi człowiek, który od dłuższego czasu potrzebuje pomocy, a my nic nie robimy. Sadzawka Betesda jest takim chyba dzisiaj dla nas wielkim wyrzutem sumienia. 38 lat ten człowiek leżał u tej sadzawki. 38 lat. Niesamowity czas. To jest więcej niż ja mam lat. I nie miał człowieka, który by go podprowadził do tej sadzawki. Bardzo często jest potrzebny jeden krok z naszej strony. Krok, który nie będzie wymagał prośby od drugiego człowieka, ale poruszenia naszego serca. Kiedy Jezus bardzo często spotyka drugiego człowieka, to nagle wzrusza się głęboko. Nagle jest zdjęty litością. Całe jego wnętrze drży, bo widzi drugiego człowieka w potrzebie. Myślę, że warto, byśmy prosili o takie poruszenie naszego serca, żeby tak było ono czułe, tak wytężone na krzywdę innych ludzi. Jeżeli tak będzie, nie będzie żadnej krzywdy we wspólnotach Kościoła, nie będzie żadnej krzywdy w rodzinach, nie będzie żadnej krzywdy w sąsiedztwach, bo nasze wnętrze będzie wołało o to, by zareagować i będziemy sami szli z pomocą wobec drugiego człowieka. Chorego, krzywdzonego, zniewalonego. Będziemy chcieli go wyprowadzić z jego choroby i podprowadzić go ku zdrowiu. Jezus jest tym, który nas tego dzisiaj właśnie uczy.